Kurwa ma.
Ci dzięki szwindlowi, kur... Dziękuję Boże.
Czyli co zrobił?
Kurwa.
Cześć, leci ekipa W K z tej strony, witamy u nas na chacie, dzisiaj domóweczka i gramy w coś takiego, że mamy słuchawki i leci trzem osobom ta sama muzyka i jednej osobie inna muzyka i ta jedna osoba jest impostorem, dowiaduje się dopiero na początku rundy i musi udawać tak taniec, żeby przyto- przypodobać się i wtopić się w, w tło i przekonać tym osobom, co gra właściwa muzyka, że bansują do tej właściwej muzyki. I jest koniec rundy i na koniec rundy wszyscy kolektywnie wybieramy, kto jest impostorem w danej rundzie.
Ja myślę, że to wybieranie może mieć znaczenie.
Ja mam kreatywne pytanie.
No.
Kto zdobywa punkt?
Kto oszukał?
Osoba, która najwięcej razy...
Oszuka. Ja wiem, że Saker jest impostorem. Jak coś.
Może już od razu się ruszać, żeby jakieś takie samotanie wprowadzić, nie wiem, kurwa.
<laughs>
No będzie każdy tak udawał swoją jakby...
Ten jest jak chuj.
I...
Płyniemy, nie?
U, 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 u.
On nie płynie.
Co jest? Oszuście jebany! Oszukujesz, kurwa! Jesteś impostorem! Bo nie słuchasz tego, co my, kurwa!
A dawajcie teraz razem.
U, u.
Kurwa, Robur jest jak chuj.
<laughs> Jest oszustem, kurwa!
Robur jak chuj.
Oszukujesz, kurwa, prosto w twarz!
Ale może oni coś słyszą tutaj.
Szybko, szybko było widać.
Nie reagowałeś na, na lot, nie reagowałeś w ogóle.
Kurwa mać!
Jak zaczynaliśmy
Szybko było widać.
Lot, kurwa.
Zero reakcji,
szybować, to, to nic.
Jaki lot, kurwa.
kurwa!
No nie miałeś szybowania, kurwa. Się dziwisz?
Kurwa, nie wiem, kurwa, człowieku.
Głosujemy? Kto był?
No Robur, w chuj.
Nie wiem jak grać, to ja pierdolę, kurwa. Kurwa mać.
A ja myślałem na
Deprecha w chuj.
Ja
początku, że owca jest.
Po tym odcinku.
pierdolę.
Bo owca też praktycznie...
Deprecha w chuj. Deprecha po tym odcinku.
Ja tylko patrzyłem kątem oka na twoje stopy i miałeś dobrze jednak.
Impostorem był Robur.
Jak?
Co, my mamy po
Ja już
No bo
punkcie?
wiedziałem od razu, że Robur jest.
mieliśmy muzę tą samą i owca w mój rytm robił stopą i widziałem już, że on nie jest.
Czy jak? Czy tylko Robur nie ma punktu?
Tylko Robur nie ma.
Ej, dobra.
Może zrobimy tak, że dostaje punkt ten, kto wskaże impostora.
Dobra decyzja.
Czyli wy we trójkę macie, a Robur nie.
No, my mamy.
A impostor nie dostaje.
Czyli powtórzę, my we trójkę mamy oprócz Robura.
Weź kurwa się tak nie ciesz, no zgadłeś kurwa, bo się zamotałem.
Ale pierwsza runda najgorsza.
Kurwa, nie czuję odcinka na razie, ja pierdolę.
Ciekawe, ciekawe jakbyś ty był pierwszym impostorem.
Chyba normalne, że zgadłeś, kurwa, jak miałem coś innego tutaj.
Albo to...
Kurwa.
Ej, bo to dopiero po
Się cieszysz
Ciężkie to jest.
pierwszej, po pierwszej rundzie się kuma.
kurwa, jakbyś wygrał w totolotka.
No,
Ja pierdolę.
Uważaj, bo skończy, skończysz jak kolega tam na stole.
trochę, trochę, trochę tak się czuję, kurwa, tym co się dzieje.
Kurwa.
Tak się trochę czuję.
Zobacz, skończysz jak Zakrzep, jak się tak
Więc nie obwiniam się.
Nie wiedziałem co robić, kurwa, no nie czuję tego, chuj i chuj.
będziesz śmiał z niego.
Ale bo ty nie miałeś naszej muzyki, my mieliśmy tylko pły, pływanie takie mieliśmy.
Kurwa. Ten kurwa tak, ten tak, no kurwa nie wiem.
Dalej.
<laughs>
Nie śpiewajcie tylko prośba, bo to duża podpowiedź.
No, dobra, no.
Ktoś śpiewał?
Owca.
Ja coś tam krzyczałem.
Tam był kurwa tekst w ogóle?
On nie płynie.
Jaka jest, o to chodzi.
Ej, a karteczki?
Spokojnie, spokojnie.
A nie wiemy, kto jest.
Spokojnie.
Ej, nie wiemy kto jest. E.
Spokojnie.
No musi tak być, bo tak to po kolei, no to...
No dobra, jeżeli... Ej, jak impostor wygra, jak impostor wygra, to ma punkt?
No tak.
Lecimy?
Kurwa, ja nie umiem oszukiwać, a teraz ja jestem chyba.
No.
Nie słyszycie już?
Co to gra? O, chyba owca za późno strzaił. No, owca się zestresował. Zestresował się.
Owca jest, no.
Albo ponczek, albo owca.
Robi owca to, co saker.
Albo ponczek. Ale ponczek coś tu świruje.
Nie, nie, owca, nie, nie, nie walniesz w chuja, kurwa, nie da rady.
Koniec?
Nie dasz rady.
Koniec.
Chyba że owca chce coś powiedzieć.
O.
Wskazujcie na trzy, cztery.
Trzy.
Cztery. Impostorem był owca.
Aaaa!
Co kurwa? Co? Co? Fajnie kurwa!
A to już druga runda i nie ogarnął.
Kurwa!
Późno zaczął.
Kurwy jebane, jednak to wkurwia, ty!
Późno. Późno zaczął.
I już coś było nie tak.
Ale wkurwiłeś mnie, no! Wkurwia to!
Czekał na nasze ruchy, zdradził się.
Wkurwia, wkurwia!
Czekał w chuj.
Ale kurwa.
Wkurwia to, wybieram cię!
Jaką, jaką miałeś nutę?
<laughs> Pidzio! A, twoją ulubioną, masery, masery, hip, hop, hip, hip, to the hip, to the hip, you don't stop.
Jaką miałeś nutę? Dobra.
Ale fajna gra, wkurwia, jak już wiedzą, że to ty.
<laughs> No ale to...
Kurwa, teraz się zrozumiałem, mega wkurwienie mnie przepełniło.
Nie wiem. Jak ktoś tu kurwa zdobędzie, w sensie o, o chuja resztę, to nie wiem, kurwa.
Kurwa.
Lecimy, pokazuję.
To jest...
Ale też już wy się ujebaliście na mnie, bo byłem najgłośniejszy i to wam pomogło, że chcieliście mnie ujebać.
Nie. Ruchy robiłeś, nie robiłeś do muzyki po prostu.
A jaką mieliście nutę?
Taką wolną smyczkową.
No to też robiłem wolne ruchy i co?
Ale oni robili tak jak te smyczki.
Trochę strategia mi się, mi się myli w głowie.
<laughs> Chyba ktoś tu jest impostorem, kurwa. <laughs>
Chyba ponczek.
The badness, look how she at. Shape like goddess, but I just that is a good piece of men.
Albo owca.
What you got? The way you got staying in my brain, memory not detached. Mainly my aim is to give it this love. Hypnotic the way you move. Let me
Dawajcie teraz tak. Teraz tak. Dawajcie teraz tak.
see. It's how hypnotic the way you move. That's why I wanted to get to you. And I would not like a baby you. Moves how hypnotic. Girl, you never miss.
No kurwa.
Ja mam ciężki orzech teraz, bo kurde, podobno.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery. O kurwa. Jaki rozstrzał.
Impostorem był Saker.
Eee, pierdolę, kurwa.
Ale Ponczek i Saker mi pasował, bo, bo był beat, a
No to Ponczek, ale,
Ej, nikt na
Saker
ale Ponczek,
mnie.
spóźniony miał ruchy, ale...
Nikt na mnie.
ale Ponczek nie pomagał nam, nie impostorom. Ponczek mylił nas.
Kurwa, Ponczek! Kurwa!
No kurwa ty. No weź, spierdol to, dawaj, kurwa. No mylił nas cały czas, ty. No to...
Bo wiesz co, ja, ja sobie, ja sobie pomyślałem, że, że
No nie no, Ponczek nie pomaga, kurwa.
Kolejną rundę całą tańczę tak.
Robur pewnie.
Ja pierdolę, Ponczek się nie rusza, kurwa.
Po, po tej rundzie.
No i pomaga Sakerowi, no
Nie no.
Ponczek i Saker podejrzany był, bo Saker te ruchy tak spóźniał, nie w
kurwa mać.
No ja, ja kurwa
beat.
<laughs>
po prostu na... Tylko wyczułem, że owca na ciebie, to mówię dobra, lecę też, że niby ty.
No ja chciałem ten przekombinować, bo ja myślałem, że Robur jest, a nie podejrzewałem Sakera w ogóle.
Przekombinowałeś, mega.
Jakby... Kurczę, Saker bardzo dobrze udawał.
Ale ty musisz tańczyć w rytm, bo jak nie tańczysz, to działasz na niekorzyść
Tak, ale ja
On w ogóle się nie
swoją.
nie gram z wami.
rusza, kurwa.
Nie jesteście ze mną w drużynie. Ja gram indywidualnie tu.
No dobra.
Wiem, ale kurwa, wiesz.
Wiesz, to moje punkty się liczą, nie wasze.
Dobra, też nie będę tańczył, kurwa.
Chodzi mi o to, że myślałem, że Robur jest raczej i chciałem was zmylić.
Najlepiej nic nie robić, kurwa.
No i ci się udało i Saker ma punkt, a ty nie.
No a ja myślałem, że ja będę miał...
Właśnie nie mam, nie mam. To wy nie macie.
No my nie mamy, kurwa.
Czyli mam pierwszą przewagę.
Sorry, sorry, to już nie będę tak, dobra?
No.
Ej, nie będę tak już.
Dobra.
Zrozumiałem, że to jest chujowe zachowanie, nie będę tak.
No. No.
Obiecuję, nie będę oszukiwał.
Jak Masia.
The girl them skill arty. Sean Paul, some give it up, some give it up, some give it up to our girls. Five million and forty naughty shorty. The right temperature for shelter you from the storm.
A dawajcie na refren coś zróbcie.
Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna
No, no kurwa robisz ty. <laughs> Z tą ręką ty.
O teraz.
Co ty to kurwa uderzasz? Tą ręką.
can't turn you on, girl, make I see you when them upon ya. Can't stand pon the long, nah eat no yam, no steamed fish, nah no green banana. But down in Jamaica, we give it to you hot like a sauna.
O, jest wolno teraz.
Well, I'm on the way, the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature.
Ale kurwa w to gracie? Ja pierdolę, kurwa.
Zobacz na niego, kurwa.
Wanna be the papa, you can be
Szwindel.
Kurwa ty.
the mom.
No kurwa.
Ale w to grają, kurwa.
Bumper expose and
Ej, mi się wydaje, że owca teraz jest.
Ja pierdolę.
Pierdolę.
Owca za dużo gada teraz.
Ponczek w ogóle coś się rusza?
Ja byłem, ruszałem się, co...
No kurwa, znowu mam coś.
No to jest ruszanie?
Nie ruszałem się na początku, zobaczysz sobie.
Nie robiłeś w tempo, ty tą ręką też czasami już nie wiem, kurwa, czy w tempo nie robiłeś tą
Ja robiłem rytm.
No kurwa, to jest beat.
ręką, kurwa, ale nie w tempo, no właśnie nie w beat. I mam teraz wątpliwości, że to ty, kurwa.
Nie pamiętasz jak na weselu, kurwa?
Ej.
Ale nie w beat robiłeś, czekałem na beat, kurwa, a ty omijasz
Kurwa, to ty nie robiłeś beat, kurwa.
Ty nie robisz.
beat, a teraz zwalasz, obwiniasz mnie.
Właśnie ty nogami nie robisz.
Dobra, na trzy cztery. Jakoś kurwa z sakierem robiłem beat, ale ty już kurwa nie.
Kurwa, nie wiem, kurwa, chyba ustawiam na ciebie, bez kitu, kurwa. Jesteś oszustem zajebanym, no, w tej rundzie, kurwa.
Dobra. Trzy, trzy, cztery.
Cztery. Kurwa, nie wiem, ty.
Ten chuj?
Robur jest. Robur jest.
To kutas jebany.
Mówiłem, kurwa? Wiedziałem, kurwa, a wy...
Ty kurwa nie do rytmu robiłeś.
Po, po dłoniach, nie, robiłem
Ty nie do rytmu robiłeś.
Chuj nie do rytmu.
do rytmu, pa, patrzę,
On źle robił w ogóle.
Źle robił.
kurwa, a nawet...
On robił do rytmu, a miał inną
No
Tak.
muzykę.
nie, no dłonie, dłonie robił, kurwa, nie do rytmu, w chuj.
No saker tu nóżka, saker nóżkę, a ja rączkę.
A saker to tańczy, kurwa, do heavy metalu nawet tak, kurwa. On
Ja,
Ja ro...
tak, on cały czas to samo, kurwa, robi.
ja patrzę na nóżkę, git, zgrywa się, cyk, cyk, później zwolnił.
Kurwa, ale powiem ci, że miałem Robura.
Nie, nie do rytmu zrobił, sprawdzałem go. Już słyszeliście w połowie rundy, mówię, ty, co ty robisz, kurwa, z tą dłonią? Do czego ty tą dłoń, kurwa, przykładasz?
Do momentu, jak owca nie zaczął gadać, myślałem, że Robur.
Nie było do czego przyłożyć tej dłoni nawet.
Players, put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? twenty-four karat magic. Pop, pop, it's showtime. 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 Guess who's back again? Oh, they don't know. Gone. Oh, they don't know. Gone. I bet they know as soon as we walk in. The color red, the blues. Woo, shit. I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up.
I razem wszyscy.
So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jocking. Keep up. Players only. Come on, put your
Między tymi dwoma.
Dobra,
Między tymi dwoma.
Ja jebie.
na sto procent wiem kto, kurwa. Ja tak, a ten ktoś później.
No.
Nie no, kurwa.
Ja myślę, że tak.
No tak, no to już wiadomo, kurwa, kto.
Ja myślę, że to wiadomo.
Na trzy, cztery.
Klaskacz zajebany, kurwa.
Trzy, cztery.
Owca czy saker?
Impostorem był owca.
Kurwa mać.
Kurwa!
Ja owce podejrzewałem, naprawdę, ale Robur był taki pewny na sakera i to mnie zmyliło w chuj.
No to coś jest nie tak. Coś jest nie tak, kurwa.
Chuj mnie to zmyliło.
Z tempem, z tempem muzyki coś jest nie tak, kurwa.
Ale ja widziałem, że...
Coś, kurwa, klikasz tą chujówkę.
Je, musi być, że jest jakieś mini opóźnienie.
Bo ja tak, a ty później jak, jak udający.
Na pewno. Na pewno, no. Jest jakieś mini opóźnienie.
Co nie?
Ale saker był dla mnie od razu, bo od razu nie, nie strzelił się w beat. Ale są tutaj problemy techniczne.
Kurde, może ten początek?
Ale ważne, że jest kurwa fan.
Dobrze. Ciekawy.
No, chyba wyczuwam. I teraz tak. Teraz tak.
Co jest?
I'm only human after all.
Dobra, już wiem kto.
I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me.
Albo.
Goes on and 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 on. On and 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 on.
In what you believe? 'Cause I'm only human after all. And you're only human after all. Don't put the blame on me.
Babe, you best believe it, I'm a
<laughs>
Mam.
Ajajaj.
Trzy, cztery.
Kury!
Punkt, punkt zdobywa owca.
Oj.
Ale rozjebałeś.
Kurwa! Od razu, kurwa, czułem oszusta!
Pączek jest. Ale za blisko, za blisko, nie?
Pączek albo on.
Czułem oszusta od razu, kurwa.
Ten albo ten, no.
Kurwa. Prawie strajka miałem.
A ty dałeś na mnie? A Robert na mnie?
No.
Czy ja ruszałem się jak ty, to po chuj dałeś na mnie.
Ale ty też inaczej, nie? Robiłeś. Inaczej robiłeś.
Pójdź.
Teraz.
Offbeat po prostu. Z owcą chyba mieliśmy równo puszczone. Ty, ty miałeś inny rytm.
Everybody was kung fu fighting.
Mamy tą rundę, chłopaki!
I feel commitment's what I'm thinking of. But they fought with expert timing.
O, już?
Tak, już, stop.
Kurwa, Ponczek nie nawiązywał kontaktu.
Co, mówisz na trzy cztery, że zgadujemy?
Trzy, cztery.
Na sto jebanych pierdolonych procent!
Tak. Też się zgadzam, że saker.
Albo inaczej.
Ja i Robur, ja i Robur.
sto jebanych procent, sto procent!
Ja i Robur.
Impostorem był Ponczek.
To chuj jebany!
Potrójna, potrójna.
Tak, nie.
To co ty robisz, kurwa, ty?
Kurwa, co on robi? Chciałem nawiązać kontakt wzrokowy, żeby go...
Everybody wants kung fu, a saker, kurwa!
On chce wygrać.
Kurwa!
Everybody wants kung... Patrz!
Robiłem kung fu!
Everybody wants kung fu fighting!
Robota robiłem, kurwa!
Tak, właśnie o tym mówiłem, że to chciałem jeszcze raz.
No jak,
Kung fu, człowieku!
Teraz już tak.
kurwa?
Ale serio się tak zlagowało?
Ponczek jak odwrócił wzrok, jak chciałem z nim nawiązać relację.
Jakbym tak robił.
Nie, ja myślałem, że nie...
No.
A, nieważne, powiem wam po odcinku. Nie będziemy tutaj, bo jeszcze owca będzie...
Okej.
Ja z owcą remis, czy Robur też?
Teraz jest remis y, owca saker.
Czyli wygraliście poprzednią rundę i jesteście nieistotni.
O kurwa.
Love is in the air. Everywhere I look around. Love is in the air.
Co to jest?
Saker po mnie kopiował, a ja zacząłem wolno, a my mieliśmy szybkie.
O co tu kurwa chodzi? Kurwa, jest tutaj akcja. Mogę powiedzieć swoje typy, ale jeszcze przed.
No dobra.
On kurwa robi tak,
No to każdemu
Ale nie, bo
żeby...
pomaga.
On robi...
podpowiesz wtedy, ale poczekaj, bo podpowiesz wtedy każdemu.
Poczekaj, on robi ta... Co?
Podpowiesz każdemu.
Saker był impostorem. A nie można mówić, nie? Wcześniej.
Właśnie dlatego chciałem na trzy cztery odpowiedział, żeby właśnie, bo się możecie
To sorry. To
No,
wymieniać.
żartowałem.
dzięki, Ponczek.
Żartowałem.
Trzy, cztery.
Dzięki, że się sprzedałeś w ostatniej chwili.
Zremisowałem w ostatniej dzięki Szwindlowi, kurwa, dziękuję Boże.
Czyli co zrobił?
Impostorem był Saker.
Kurwa, czyli jest właśnie tym podwójnym agentem, kurwa.
Ale git, że Poncz ma punkt, bo byłbym zły, że nie miałem szansy wygrać.
Ale się podnieciłem.
Bo to by, było tak, że
Ale się podnieciłem.
Kurwa, jednak...
ja z owcą leciałem i nie miałem szansy zdobyć punktu, nie?
No właśnie. Przysięgam, kurwa, że myślałem albo saker, albo poncz i... No. I co teraz?
No trzy remisy, tak?
Trzy punkty, kurwa?
Nie no, jak jest?
Trzy punkty.
Tylko Robur, tylko Robur nie ma.
<laughs> I Robur nie ma punkta, ty.
Pan.
Ale, ale był fan.
No są. Są trzy remisy, i, ale to nie Robur.
I robot.
Ale już było tak, na kuchni chyba.
No trudno, nie? To trzy punkty, no.
Na kuchni tak było. Owca nie miał wtedy, nie?
Kurwa.
Jak, jak to chcecie rozstrzygnąć?
Odcinek w chuj, kurwa.
Git, mi, mi się podoba taki rozwój sytuacji.
Ja mogę mieć punkt razem z wami.
<laughs> Ja też.
Ja też, ja też.